Teraz rozmowa o pięknie, konkretnie o Akademii Piękna. Tak jak na samym początku naszego programu mówiłem i apelowałem, panowie, nie odchodźcie od odbiorników, bo będzie też coś dla Was. W naszym studiu pani Aneta Sypniewska, Akademia Piękna. Witam panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
No to dobrze, to na samym początku takie podstawowe pytanie, w jakich zabiegach specjalizuje się Akademia Piękna?
Mhm. Mm. Nasz salon powstał z myślą o osobach, które poszukują sposobu na utrzymanie prawidłowej kondycji skóry i ciała. Z myślą o tym stworzyliśmy niezwykle bogatą ofertę zabiegów na twarz i ciało. Między innymi depilacja laserowa, zabiegi wyszczuplające i antycelulitowe typu endermologia, zabiegi elektrostymulacji mięśni za pomocą urządzenia V I P-Line, mezoterapia igłowa, bezigłowa. Oprócz tego szereg zabiegów z zakresu kosmetyki upiększającej, makijaż permanentny, wybielanie zębów, podkręcanie i wydłużanie rzęs oraz zdobienie i wzmacnianie paznokci.
Jasne, za oknami mamy lato, chociaż może dzisiaj tego aż tak bardzo nie widać. Jakie zabiegi są najbardziej popularne właśnie w okresie letnim, kiedy odsłaniamy chyba najwięcej swojego ciała?
Już wiosną większość z nas takim krytycznym okiem jednak spogląda na swoje ciało i szuka mankamentów typu celulit, tak, typu nadmiar tkanki tłuszczowej. I panie ze względu na to decydują się w większości na takie zabiegi wyszczuplające, antycelulitowe. Jeżeli chodzi o naszych klientów, to zdecydowanie tutaj przeważają zabiegi endermologii, czyli zabiegi, które polegają na takim intensywnym masażu pod regulowanym ciśnieniem, tak? Silnie modelują sylwetkę, kształtują, ujędrniają oraz też poprawiają krążenie krwi i limfy. Drugim tego typu zabiegiem jest także elektrostymulacja mięśni V I P-Line, skierowana dla osób, które no, nie preferują takiego wysiłku fizycznego, tak? Z różnych powodów oczywiście.
Jasne, a czy są jakieś takie zabiegi, których nie powinniśmy wykonywać latem?
Oczywiście yy, skóra człowieka po niektórych zabiegach kosmetycznych jest yy, podrażniona, jest obrzęknięta. Z racji tego yy, po wystawieniu na promieniowanie yy, słoneczne yy, może nierównomiernie yy, powstawać opalenizna, a w wyniku czego możemy doprowadzić do powstania takich yy, trudno do usunie- trudnych do usunięcia przebarwień, tak? Dlatego niewskazane są wszelkie jakieś peelingi chemiczne, kwasem glikolowym. Natomiast to, co powinniśmy, jakie zabiegi powinniśmy wykonywać latem, to na pewno regeneracja, odżywianie skóry.
Mhm.
Bardzo popularna w tej chwili jest mezoterapia bezigłowa, mezoterapia igłowa.
A co to tam mezoterapia igłowa?
Jest to ogólnie mianem mezoterapii określa się wprowadzanie substancji aktywnych w głąb skóry i teraz w zależności po prostu od formy wprowadzania możemy wyróżnić dwa rodzaje mezoterapii.
Mhm.
Mezoterapię bezigłową, czyli taka bezinwazyjna forma wprowadzania substancji aktywnych za pomocą prądu i ultradźwięków. Natomiast jeżeli chodzi o mezoterapię igłową, to jak sama nazwa tutaj nam wskazuje, Dane substancje będą wprowadzane do skóry właściwej bezpośrednio za pomocą iniekcji, tak? I teraz preparaty, które używane są podczas zabiegu, to są tak zwane koktajle, które indywidualnie tutaj tworzymy w zależności od potrzeb skóry. Substancje czynne to między innymi kwas hialuronowy, różnego rodzaju witaminy, mikroelementy, tak, wyciągi roślinne. I takim tutaj dominującym składnikiem jest kwas hialuronowy, który jest naturalnym budulcem naszej skóry. Niestety no, z wiekiem ubywa nam tego składnika pod wpływem różnych czynników takich negatywnych, jak właśnie wysoka temperatura, jak promieniowanie U V. I poprzez właśnie zabieg mezoterapii igłowym w taki sposób terapeutyczny możemy uzupełnić ten, te, poziom tego składnika. Tak? On jest tutaj odpowiedzialny w głównej mierze za takie odżywianie i nawilżenie skóry. Ma zdolność otaczania się cząsteczkami wody i to jest tutaj taka główna jego funkcja.
Jasne. Słysząc o mezoterapii igłowej, a nawet tej bezigłowej, gdzieś tam z tyłu głowy rodzi się pytanie, czy to boli?
Zabiegi wykonujemy na znieczuleniu miejscowym, więc jeżeli chodzi o jakieś tam odczucia bólowe, to są one minimalne. Natomiast jak skóra wygląda po zabiegu? Może pojawić się rumień, zaczerwienienie, siateczka nakłuć jest widoczna, ale to też jest kwestia indywidualna, w zależności po prostu od skóry. Są skóry, które bardzo szybko się regenerują i to jest kwestia kilku godzin, natomiast są skóry takie bardziej wrażliwe, płytko unaczynione i jednak tutaj ten proces regeneracji trwa troszeczkę dłużej.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za tę informację. My za chwilę powrócimy do naszej rozmowy. Drodzy Państwo, teraz krótka przerwa, a po tej przerwie przeniesiemy się prosto do Akademii Piękna.